Dzień dobry, dobry wieczór, cześć. Z tej strony Ania Blachowska z Chrześcijańskiego Centrum Rozwoju Życia Sens. A to jest ostatni odcinek naszej serii wielkopostnej pod taką samą nazwą Życia Sens. I bardzo się cieszę, że możemy się ten ostatni raz w Wielkim Poście spotkać. W całym tym Wielkim Poście opieraliśmy się o terapię w oparciu o sens Wiktora Frankla, jak również o liturgię słowa. I dzisiaj tak naprawdę chciałabym wyłuskać takie najważniejsze rzeczy, które e, uważam, że warto, żebyś zapamiętał, zapamiętała. E, ponieważ jeśli zapomnisz różnych rzeczy, o których ja mówiłam, e, jeśli tych rzeczy nie będziesz stosować, to myślę, że jeśli tą, o której dzisiaj powiem, będziesz stosować, to naprawdę będę uważała, że ten nasz program, to nasze przedsięwzięcie ma sens, miało sens. I taką rzeczą, którą uważam, że koniecznie powinnaś, powinieneś zapamiętać i wziąć ze sobą w dalszą część swojego życia, jest to, że nigdy nie jest za późno na to, żeby zacząć żyć wartościami. Idealnym przykładem tego jest Łotr, który w ostatniej chwili swojego życia potrafił zrealizować wartość i dzięki temu to jego życie zyskało nowy wymiar, zupełnie nowy sens, zupełnie inną wartość. W tym momencie chciałabym też przytoczyć taką historię opisaną w książce Wiktora Frankla, mm, obrazującą to, jak nie powinniśmy nigdy skazywać niczyjego życia, e, nigdy oceniać niczyjego życia jako bezwartościowe. Opowiada on taką historię więźnia, który był skazany na śmierć i transportowano go statkiem na miejsce, w którym miał być stracony. Podczas tego transportu nastąpił wypadek, nastąpiła katastrofa i ten człowiek uratował piątkę ludzi. Człowiek, który, któremu już w oczy zaglądała śmierć, na rozdrożu swoich dróg, na ostatnim zakręcie swojej drogi ocalił jeszcze pięć żyć. Tyle jeszcze treści miało jego życie, tyle wartości. I to jest jedna rzecz, którą szczególnie chciałabym, żebyś zapamiętał, zapamiętała. Druga rzecz to tak naprawdę jest takie przesłanie, że warto, żebyś już teraz zaczął, zaczęła zastanawiać się, co tak naprawdę jest dla ciebie w życiu ważne. O co tak naprawdę ci w życiu chodzi, co ma stać na takim piedestale twojego życia i co ma być w tym życiu priorytetem.
Następnie, jeśli już się nad tym zastanowisz, to zachęcam Cię do tego, żebyś na bieżąco sprawdzał, sprawdzała, czy żyjesz tymi wartościami, czy Ty rzeczywiście żyjesz tak, jak chciałbyś, chciałabyś żyć. Czy faktycznie robisz te wszystkie ważne rzeczy, które chcesz w swoim życiu zrobić. I im wcześniej zadasz sobie to pytanie, tym tak naprawdę lepiej. Bo oczywiście w żadnym momencie twojego życia yy, no, nie będziesz skazany na to, że już nie możesz tego zrobić, ale im więcej swojego życia przeżyjesz w ważny sposób, kierując się tym, co dla ciebie ważne, tym większe poczucie spełnienia będzie ci to życie dawać już tu i teraz, a też jak będziesz robić taki bilans życia przed śmiercią, to też będziesz mieć większe poczucie tego, że tak, faktycznie to było życie. To było życie, którym chciałam żyć, którym chciałem żyć. I teraz e, taką jedną z ważnych rzeczy, które chciałam powiedzieć, e, jest też takie zamknięcie, taka klamra w związku z naszym filmikiem promocyjnym, który robiliśmy na początku, a, a w którym główną rolę <laughs> grały klocki Lego, kwiatki z klocków Lego. I mówiłam tam taki tekst, że układasz swoje życie, starasz się, żeby było wszystko poukładane, żeby było wszystko takie no piękne, wyglądające pięknie. I tu chciałabym tą klamrę tak domknąć, mówiąc o tym, że no właśnie nie o to chodzi w życiu, że nie musisz już wszystkiego w swoim życiu tak dokładnie poukładać. Nie musisz e, doprowadzić do momentu, w którym wszystko już będzie tak ładnie, pięknie, bo tak naprawdę i tak za chwilę zdarzy się coś, co ciebie zaskoczy. I nie musisz tego życia swojego odkładać na ten moment, kiedy już będzie tak idealnie, ale już teraz możesz żyć, odpowiadając na to, co niesie życie. Bo w życiu nie chodzi o to, żeby, no właśnie, wszystko było idealne, piękne, ale żeby nie poddawać się w tym odpowiadaniu na to, co dzieje się tu i teraz. Nie poddawać się w odpowiadaniu na to, na te wyzwania, które teraz przychodzą, na te cierpienia, które teraz nas spotykają, na te radości, które teraz też mamy, ale również te cierpienia. Więc powiedziałam o tych trzech ważnych rzeczach, które chciałabym, żebyś pamiętał, pamiętała. A teraz ostatnie takie ogłoszenie, trochę już organizacyjne, powiedziałabym. Dotyczy tego, że jeśli nie wiesz, jak to zrobić, jeśli potrzebujesz pomocy co do tego, jak w ogóle rozpoznać, co jest dla mnie w życiu ważne, jakie ważne są dla mnie wartości, jak ja mogę nimi zacząć żyć, jak ja mogę je realizować, to zachęcamy Cię do tego, żeby się do nas odezwać, żeby napisać do nas maila. Maila zostawimy w opisie pod filmem. Można też, też napisać komentarz, można na naszej stronie skontaktować się przez formularz.
Napisz do nas i możemy uzgodnić wtedy, w jaki sposób będziemy mogli Ci pomóc. Jeśli jesteś w jakiejś wspólnocie, czy to liderem wspólnoty, czy to należysz do jakiejś wspólnoty i uważasz, że to, co tutaj mówiliśmy, jest ważne i chciałbyś, chciałabyś dzielić się też tym z innymi, chciałbyś na przykład, chciałabyś mieć takie warsztaty, zorganizować takie warsztaty razem z nami w Twojej wspólnocie, również skontaktuj się z nami i ustalimy szczegóły. Do czego serdecznie zapraszam, bo naprawdę my bardzo chętnie będziemy się dzielić tą swoją wiedzą, tymi swoimi przemyśleniami, ale też nie tylko w takiej formie wykładowej, ale warsztatowej, żeby to miało przełożenie na życie każdego członka ze wspólnoty. I to by było na tyle. Bardzo dziękuję za każdą minutę, każdą sekundę spędzoną ze mną w tym Wielkim Poście. Mam nadzieję, że ona w jakiś sposób chociaż trochę wprowadziła nowego spojrzenia na życie, na miłość, na przeżywanie chwili obecnej, na cierpienie do Twojego życia. I, i tak naprawdę w tą Niedzielę Palmową życzę Ci tego, żebyś potrafił, potrafiła być tu i teraz, w tych momentach Wielkiego Tygodnia, żebyś potrafił, potrafiła dostrzec, o co chodzi, jakie masz zadanie do zrealizowania w tym Wielkim Tygodniu. I tego Ci życzę. Życzę Ci czasu wyciszenia, ale też wielkiej radości z powodu zmartwychwstania, z powodu odkupieńczej misji Jezusa Chrystusa. Dzięki bardzo za wspólny czas. Do zobaczenia, do usłyszenia. Mam nadzieję, że w Twojej wspólnocie.